Witamy Was w kolejnym odcinku technicznym.
Rafał Dmowski.
I Łukasz Kanownik, firma Motorland. Dzisiaj chcielibyśmy poruszyć temat układów wydechowych w takich oto pojazdach, w skuterach i motocyklach. Rafał, najprostsze pytanie, do czego służy układ wydechowy w motocyklu?
Układ wydechowy miał za zadanie troszeczkę przekierować, że tak powiem, tą falę gazów za motocykl, żeby jadący tego nie słyszał i również troszeczkę rozproszyć ją, żeby była mniej dokuczliwa dla otoczenia. W momencie, gdy zaczęto stosować, w, znaczy, gdy zaczęto budować silniki wykorzystujące zjawiska falowe, to ta rola układu wydechowego się, że tak powiem, rozmnożyła trochę, ewoluowała, można tak powiedzieć, a przynajmniej no, dodatkową funkcję układ wydechowy zdobył, mianowicie musiał zadbać o prawidłowe zachodzenie zjawisk falowych.
Ewoluowała.
Zaczęło się to na początku w silnikach dwusuwowych, potem zaczęło dotyczyć również silników czterosuwowych.
Mhm.
W tej chwili współczesne układy wydechowe możemy podzielić na część, która zapewnia dobry przebieg zjawisk falowych i to będzie tak zwany dyfuzor tutaj w tym układzie, i na część tłumiącą, czyli w tym układzie będzie to ta końcówka akustyczna.
Okej, zjawiska falowe mówisz. Co to oznacza? Co to są zjawiska falowe? Jaką... Yy...
Tak najprościej rzecz ujmując, zjawiska falowe odpowiadają za prawidłowe opróżnienie przestrzeni nad tłokiem z produktów spalania z poprzedniego cyklu pracy i jak najefektywniejsze napełnienie cylindra świeżym ładunkiem.
Mhm. Okej, i to dotyczy zarówno silników dwusuwowych, jak i czterosuwowych?
Historia z wykorzystaniem zjawisk falowych w silnikach spalinowych zaczęła się w latach, no powiedzmy, że w latach trzydziestych. Firma D K W była tutaj takim prekursorem badań nad wykorzystaniem zjawisk falowych i pierwsze układy wydechowe, które częściowo choćby wykorzystywały zjawiska falowe, były montowane w silnikach dwusuwowych. Później Ewolucja tych układów wydechowych już dosyć mocno była zaawansowana, gdy zaczęto wykorzystywać układy wydechowe z efektem takim wykorzystującym fale w silnikach czterosuwowych. Na początku tylko do opróżniania przestrzeni nad tłokiem ze spalin.
Mhm.
Taki układ ułatwiał, że tak powiem, oczyszczenie przestrzeni nad tłokiem. Potem zaczęto bardziej rozszerzać jego funkcje również o sterowanie zjawiskami na dolocie, ale to już wymagało przekonstruowania głowic, przekonstruowania układu rozrządu w taki sposób, żeby tymi, że tak powiem, zjawiskami na dolocie mógł układ wydechowy też zarządzać. Wymaga to jednoczesnego otwarcia zaworu ssącego i wydechowego. Po tym zresztą poznajemy, czy silnik czterosuwowy wykorzystuje zjawiska falowe, czy nie, bo taki klasyczny silnik czterosuwowy budowany bez, według starych tak jakby zasad, bez wykorzystania zjawisk falowych, działał w ten sposób, że całkowicie musiał się zamknąć zawór wylotowy i dopiero w, w suwie wydechu i dopiero w suwie ssania otwierał się zawór ssący.
Mhm.
Natomiast e, łatwo można poznać te silniki, które wykorzystują zjawiska falowe, bo tam jest tak zwane przesilenie, czyli występuje jednocześnie otwarcie zaworu wylotowego i dolotowego i potem poznajemy, że silnik wykorzystuje zjawiska falowe.
A wracając do, wracając do współczesności bardziej, czy prawdą jest, że wystarczy wymienić układ wydechowy, powiedzmy od cylindra aż po tłumik, żeby zwiększyć <clears throat> moc tego pojazdu o mniej więcej dziesięć do piętnastu procent?
To tak w skrócie.
Czy to jest aż tak proste?
W uproszczeniu można powiedzieć, że tak, natomiast trzeba tutaj, tutaj rozwinąć tą myśl nieco. Jeżeli sprawa dotyczy skutera klasy pięćdziesiąt, który jest fabrycznie zablokowany, czy, czyli że jego osiągi tego silnika są fabrycznie tak jakby ograniczone, to bardzo często się zdarza, że to ograniczenie występuje właśnie w obrębie układu wydechowego, czyli że ta blokada dotyczy częściowo konstrukcji fabrycznego układu wydechowego i wówczas założenie układu wydechowego bez takiej blokady oczywiście spowoduje poprawienie parametrów silnika, czyli powrót, że tak powiem, do tak jakby sytuacji wyjściowej sprzed tego zablokowania.
Mhm.
No, na marginesie trzeba dodać, że takie blokowanie silnika, zwłaszcza silnika dwusuwowego na wydechu, które ogranicza tak jakby wypływ spalin, powoduje, że się, to, że się ten silnik dusi spalinami, jest dla silnika bardzo niekorzystne. Powoduje przegrzewanie się silnika, trudności z odprowadzaniem ciepła, przyspieszone zużywanie się tego silnika.
W związku z tym, nawet jeżeli ktoś ma, nie ma zamiaru łamać przepisów, to takie odblokowanie, czyli założenie tego wydechu, który tak jakby nie powoduje duszenia się spalinami, jest korzystne z tego punktu widzenia, że się podnosi trwałość tego silnika. Oczywiście druga sprawa jest związana z tym, że fabryczne układy wylotowe, takie, które uzyskują homologację drogową, czyli dopuszczenie do poruszania się po drogach publicznych, są zawsze pewnym kompromisem pomiędzy efektem akustycznym a przyrostem mocy.
Mhm.
W związku z tym, że normy emisji dźwięku są coraz bardziej wyśrubowane, coraz większą funkcję tłumiącą pełnią te współczesne układy wydechowe, a coraz i w związku z tym coraz gorzej tak jakby spełniają te funkcje, które odpowiadają za dobre parametry pracy silnika, czyli za osiąganie dobrej, wysokiej mocy, wysokiego momentu obrotowego. I teraz oczywiście możemy wymienić taki układ wydechowy na układ, który ma homologację wyścigową. Tam będzie ta szala przesunięta bardziej w kierunku osiągów, ale współczesne układy wydechowe z homologacją wyścigową również muszą spełniać pewne parametry akustyczne. No i oczywiście na samym końcu tego, tak jakby tej ścieżki stoją takie układy, które zupełnie nie spełniają żadnych norm homologacyjnych, ale za to zapewniają najlepsze osiągi, no tylko nie wiadomo, gdzie ich używać, tak? No bo na ulicy nie, na torze też nie.
No a na ulicy niektórzy używają także w środku nocy i nie mają z tym problemu.
No tak, no oczywiście można wychodzić z założenia, że no tylko my jesteśmy, a wszyscy inni się nie liczą i wtedy będzie ktoś tam sobie hałasował tym wydechem w niebogłosy, no ale to na pewno nie, nie przysporzy miłośników motocyklizmu wśród przeciętnych, przeciętnych użytkowników dróg i, i chodników.
Nie popieramy tego. A jak to jest w przypadku silników czterosuwowych? Mamy seryjny wydech i co? Zakładamy przelotowy. Czy ten silnik będzie nadal pracował prawidłowo, czy też wymaga pewnych korekt, chociażby zmiany mapy zapłonu, bo często się takie <clears throat> wątki w internecie pojawiają.
W ogóle, jeżeli chcemy przeprowadzać jakieś prace tuningowe, czy to w skuterze, czy w motocyklu, no to na początek musimy się zastanowić, jaki ma być zakres tych prac. E, oczywiście wiele osób myśli, że jak zmienią tłumik na wyścigowy, to będą mieli wyścigową jazdę.
Tak, taka najprostsza, najtańsza forma tuningu.
Tak oczywiście może być, jeżeli my chcemy nasze zmiany tuningowe ograniczyć jedynie do zmiany wydechu i dajmy na to mamy fabrycznie silnik zblokowany na wydechu, w związku z tym jeżeli wyrzucimy ten wydech zblokowany, kupimy, yy, kupimy wydech yy, tuningowy, który poprawia nam parametry pracy silnika i już nic więcej z tym silnikiem nie będziemy robić, no to rzeczywiście i dobrze jeszcze ten wydech dopasujemy do parametrów silnika, oczywiście, to jest warunek podstawowy, to rzeczywiście będziemy mieli pewną zwyżkę mocy. Natomiast jeżeli ktoś chce dalej iść z tymi pracami tuningowymi, chce na przykład zwiększyć pojemność silnika skuterkowego finalnie, no to oczywiście jeżeli kupi wydech do pojemności pięćdziesiąt centymetrów, a potem zwiększy cylinder na osiemdziesiąt, no to ten wydech do pięćdziesiątki już nie będzie dobrze pracował z tym powiększonym, z tym cylindrem powiększonej pojemności.
Mhm.
Jeżeli natomiast kupi od razu wydech do pojemności osiemdziesiąt, a na razie jeszcze nie zmieni cylindra i będzie jeździł na cylindrze pojemności pięćdziesiąt, no to ten wydech zupełnie nie będzie dopasowany do tego cylindra, który aktualnie ma, i jak założy go, to być może będzie pogorszenie parametrów pracy, mimo że wydech będzie drogi, tuningowy i, i, i wysokiej klasy. I dlatego w takiej sytuacji lepiej jest zaplanować sobie te prace tuningowe, zebrać pieniądze, a następnie przeprowadzić je kompleksowo, po to, żeby się nic przy okazji nie zniszczyło i żeby nie być zawiedzionym, tylko żeby po prostu cieszyć się już z w pełni profesjonalnie przeprowadzonego tuningu.
Kompleksowo. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o silniki czterosuwowe, o, o silniki motocyklowe, to tutaj jest sytuacja trochę bardziej skomplikowana, dlatego że my nigdy nie jesteśmy stuprocentowo pewni, dopóki nie zobaczymy dokumentacji fabrycznej, w jaki sposób wydech w naszym motocyklu jest skonstruowany. W takim przeciętnym współczesnym motocyklu mamy układ wydechowy, który kończy się w pewnym momencie tłumikiem, czyli tak zwaną końcówką tłumiącą. I w niektórych wypadkach może być ten wydech zbudowany właśnie dokładnie tak jak ten skuterkowy, czyli wtedy ta część odpowiadająca za zjawiska falowe będzie tą początkową częścią naszego wydechu, a ta część odpowiadająca za zjawiska, za tłumienie akustyczne będzie właśnie tym dokręcanym tłumikiem.
Mhm.
I wtedy my możemy sobie ten dokręcany tłumik zmieniać jak chcemy, dlatego że on już nie odpowiada za zjawiska falowe. Zawór rezonatora tak jakby zamyka nam tą część, która odpowiada za zjawiska falowe i dalej mamy już wyłącznie część odpowiadającą za akustykę i tylko musimy parametry przelotowe tej części akustycznej dobrać prawidłowo, żeby wydech nam, żeby cały układ nam działał dobrze. Natomiast czasami ten układ odpowiadający za zjawiska falowe rozciąga się też na tą końcówkę tłumiącą, czyli że tam w tej końcówce tłumiącej są tak jakby ważne elementy końcowe tego układu aktywnego i wówczas wymiana tej końcówki na jakąkolwiek inną zaburza nam cały ten system.
Końcówkę wydechu. Mhm. A jak to sprawdzić, jeżeli jestem właścicielem jakiegoś skutera, tudzież motocykla? Skąd ja mam wiedzieć, jak ten układ wydechowy jest skonstruowany?
No, jest to dosyć trudne pytanie. Można, jeżeli dysponujemy hamownią, można zrobić prosty test, a mianowicie postawić motocykl na hamowni i najpierw go przebadać z kompletnym układem wydechowym, a potem zdemontować samą tą końcówkę tłumiącą, która zwykle jest montowana na trzy śruby.
Mhm.
I jeżeli ten układ, jeżeli ten tłumik odpowiada wyłącznie za zjawiska akustyczne, to na wykresach hamowni odczytamy pewną niewielką poprawę osiągów. Natomiast jeżeli odczytamy znaczne pogorszenie, to znaczy, że mamy tam w tej końcówce tłumiącej jeszcze te elementy tego aktywnego układu wydechowego i wtedy nie można tego zmienić.
Czy jeżeli ktoś przyjedzie do nas, do Motorlandu, czy na Wał Miedzeszyński trzy, do Dziekanowa Nowego z zamiarem dobrania tłumika, czy może to zrobić?
Tak, na, jeżeli chodzi o pojazdy typu skuter, pięćdziesiątka czy, czy sto dwudziestka piątka, czy nawet jeżeli chodzi o skutery takie maxi, no to mamy tutaj w naszym magazynie dosyć szeroką gamę tłumików, układów wydechowych kompletnych i coś tam na pewno ciekawego możemy zaproponować. Także zapraszamy.
Zapraszamy, polecamy Wam również nasz sklep internetowy w w w kropka motor myślnik land kropka p l, jak również ogólną stronę w w w kropka motor myślnik land kropka com kropka p l. I co? Do następnego razu.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Dziękuję.